Ile wzrostu ma dany zadymiarz w Brawl Stars? W dzisiejszym odcinku się tego dowiesz, ale jeszcze przed zaczęciem odcinka chciałem Was poinformować, że jest to drugi odcinek halloweenowego maratonu w Brawl Stars oraz zaprosić Was do klanu w Brawl Stars dla widzów oraz Discorda. Link znajdziecie w opisie. Bez przedłużania zaczynajmy. Najniższą postacią w Brawl Stars jest Ivy, która ma 4 mm wzrostu. Już trochę wyższą od niej postacią jest Moe, który posiada tego wzrostu aż 15 cm. Już większą od niego postacią jest Kit, który ma pół metra. Miko ma 1,20 m wzrostu, a już od niego trochę wyższy jest Otis, który ma 1,30 m. Kolejnymi postaciami, którzy mają 144 cm wzrostu, są Tick, Sprout, Spike oraz Nani. A już od nich o 1 cm wyższą postacią jest Bonnie, która ma 1,45 m. Już o 5 cm, czyli nie tak dużo, są postacie takie jak Meg oraz Pan P i RT. Te postacie mają 150 cm wzrostu. O 2 cm wyższymi postaciami są Penny, Gale, Squeak, Lou oraz ośmiobitowiec, czyli nie też tak dużo. Wyższy jest Gus, który ma 155 cm wzrostu. Również 1,55 m ma Gene, Ruffs oraz Jessie, a 1,60 m wzrostu ma Mandy, Hank, Griff oraz Carl. 1,62 m ma Surge oraz Buzz. Nieco wyższymi postaciami, którzy mają 1,65 m, to Barley, Dynamike, Poco, Bea, Amber, Nita oraz Daryl. Też nieco wyższymi postaciami, bo tylko 2 cm wzrostu, są Max, Kruk, Bibi, Shelly, Stu, Tara oraz Leon. Już 170 cm wzrostu ma Pam, Colette, Piper, Charlie, Janet, Ash, Cordelius oraz Larry and Lori. Napiszcie w komentarzu, jaka postać jest z waszego wzrostu. Emz, Jackie, Sandy, Edgar oraz Rico mają 1,72 m. Angelo, Lily, Willow, Gray oraz Pearl mają 1,75 m wzrostu. Nieco wyższymi postaciami są na przykład Doug, Belle, Lola, Grom, Chester oraz Brock, którzy mają 178 cm wzrostu. 1,80 m wzrostu mają Mortis oraz Bo, a 1,82 m ma Kieł oraz Drago. 1,90 m wzrostu ma Buster, Bull, Sam, El Primo oraz Kenji. A najwyższą dziewczyną, która zajmuje trzecie miejsce, jest Melody, która ma 1,95 m. A drugie miejsce to jest Byron. A najwyższą postacią w naszej topce jest Frank, który ma 2 metry i 40 cm wzrostu.